Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek i <laughs> nie wiedzieliśmy, czy ten odcinek w ogóle powstanie, bo tamten film się nazywał Nowa Kwoka, a nie wiedzieliśmy tak naprawdę, czy nam usiądzie.
Bo siedziała od 9 do 12, później dopiero siadła o 6, to później cały czas siedziała. I nie wiedzieliśmy, czy, bo dzisiaj jeszcze jajko zniosła, czy tam wczoraj, chyba wczoraj.
Ale już weszła z powrotem, bo rano też chodziła i teraz znowu siadła, więc na razie jej podłożymy te jajka, najwyżej później weźmiemy, bo jeszcze nie będą złe, jak do wieczora będzie ten. Jak do wieczora by były pod nią, to będą jeszcze dobre, no jakby usiadło. Też dla nas to jakby my się na razie cieszymy, że mamy kwokę, tylko też temu, nie wiem, ta babcia mówi na przykład, że one nam za dużo siedzą, że mogą nam zdechnąć czy coś takiego. Ale nie wiem, no. Jak chcą, to niech se siedzą, no my ich do niczego nie zmuszamy. Więc dzisiaj jej podłożymy tu jajeczka.
My się śmiejemy, że babcia nam zazdrości.
<laughs> No, bo nasza babcia tam miała trzy chyba lęgi, czy tam cztery, ma więcej kurczaków niż my chyba z sześciu, więc...
<laughs>
<laughs>
Bo nam dużo pozdychało chyba z każdych prawie połowa prawie.
Kurka nie ciapierze się jakoś mocno, jak się ją głaszcze, w ogóle się.
Ale położę jej kurczaka, to będzie się ty. O.
Połóż jeszcze może raz, bo tak nie wiem, czy dobrze nagrałem.
Się do niej chodzi, tylko że ciapierze, ale siedzi już teraz dzisiaj. Dzisiaj już cały dzień siedzi, tylko wyszli, widziałem, że przez okno patrzyłem, to od pół piątej chodziła, teraz jest piąta, to musiała pół godziny chodzić.
No to będziesz musiał ją ściągnąć, bo jedną ręką się boję, że jej coś zrobię.
Ale to jest normalne, ale to jest normalne, bo nakrapianka, <laughs> ta, kto siedzi, to teraz też się kąpie, tylko zakryłem, że jej nie weszła, ta splash czasem.
Jakby co to nakrapianka, bo my sobie tak nazywamy tak czasami tak kury, tak.
O, na tym ma gołe, to widać, będzie siedzieć, nie? Jeśli nie może w filmie tego nie widać, ale czuć już, że ma gołe.
No to na przykład tą kurkę no nie nazywamy splash, tylko splaszyczka. Tak.
Tylko musi szybko nakładać jajka, to już sobie.
A nie, cztery są, myślę, że trzy są te prawdziwe.
A może ja może najpierw te cztery.
My sobie po cztery włożymy.
Bo tutaj są dwa od czarnej i reszta splash, czyli 10 splash i dwa czarnej.
Najpierw. I dwa czarne są.
Cztery założymy.
No i jeszcze jedno.
Nie, jeszcze jedno.
I przytrzymaj kurkę, teraz ja włożę. <laughs> Ona się widać, że wyrywa się, żeby wejść już tu.
To zaraz będziemy musieli przynieść nową klatkę. Skrzynkę, tylko nie wiem, czy będziemy ją zakrywać, bo nie wiadomo, bo jak kiedyś ją zakrywaliśmy, to zeszło z jajek jak i nie chciała usiąść.
A nie chcemy jej dawać tej klatki, bo tu nakrapianej, bo żeby nam kurczaków nie zadusiła.
Więc chyba po prostu podłożymy jej, podłożymy do czarnej klatkę, skrzynkę, bo ona już nosi.
Znaczy nie wiem, czy będzie chciał akurat chciała znosić, ale mam nadzieję, że tak. Po prostu te 2 dni czy tam trzy przeczekamy i podłożymy. Tylko mam nadzieję, że nam kurczoki nie będą tutaj, nie wiem już tak. Może podłożymy, zobaczymy, czy nie będzie schodzić.
Żeby kurczaki do niej nie wchodziły.
A też poczekamy trochę, zobaczymy, czy ma wszystkie ciepłe. A się pierwszy dzień może nie mieć ciepłych, bo to najpierw pierwszy dzień. Też musi się z piórka, ale
A jak ten, to będziemy mogli jeszcze ją może ten.
zładnie.
Tak skrzynkami, tak parę skrzynek jej tu włożyć i na górę worek może.
Na spokojnie. No.
I może by nie zeszło.
Ale na spokojnie widzę. Znaczy nie wiem, czy wszystkie akurat, ale nie wiem, czy tutaj i cały. Nie no, pomieści. No spokojnie.
Będzie trzeba sprawdzić tylko, czy wszystkie ogrzewa tu.
Nie, chyba za dużo trochę mi się wydaje, chyba nie może.
Poczekajmy, niech ten.
Musi się ułożyć, ale
Jak się ułoży. Wydaje mi się, że o to jedno, dwa za dużo.
chyba tak.
To im wystają. To.
To weźmiemy w razie, żeby się nie męczyła z tym dwoma.
Dwa jajeczka wzięliśmy. Nie wiemy od jakiej kurek, ale to jakieś z krwią.
Proszę.
A to jest ładne, czyściutkie.
To sprawdź, bo są takie długie i grube.
Tam też jej jedno wychodzi, nie? Tu.
No, a to sobie już da radę. To nie wychodzi.
A tu wychodzi. Tu, tu, tu.
No, to ogrzewa to tak już.
Więc tu jeszcze dwa jajeczka. Otwórz wytłoczonkę. Więc dwa jajeczka nam zostają, jak ktoś chce, piszcie.
Tylko też mam nadzieję, że ona jak będzie pod tym skrzynką, że nie chodziła po tych jajkach też właśnie, że nie nasrała takiej ta biała, całe zbiła niektóre, bo usrała wszystkie.
<laughs>
Trzeba było czyścić, a się nie wodą, tylko po prostu ścierką. Wiemy, że można tym.
No i co jeszcze takiego można powiedzieć? W lipcu, nie wiem, czy mówiliśmy, ale raczej tak, siatka będzie zakładana. Już wszystko mamy do siatki.
Znaczy, jutro będziemy jechać po tą taką małą, z tymi dziurkami.
Potem, żeby na dole ograć, żeby nam kurcząta nie wyszły. No i już chyba wszystko takie mamy do kurnika, do ogrodzenia, już chyba wszystko mamy. Grzędy będziemy robić własnoręcznie. Znaczy my nie, tylko tam ojcowie będą robić. Gniazda będą takie ze skrzynek, tak jak teraz mamy, więc o to się nie trzeba martwić, bo skrzynek tam mamy pełno. Tylko będzie patrzeć trzeba, czy nie mają żadnych robali czy coś, bo tam mogą być, bo tam ten budynek już jest stary i też tam dużo było hodowanych, tam kiedyś krowy były, konie. <laughs> Tak był kiedyś, babcia mówiła, że dziadka kopnął kiedyś.
Koni chyba nie.
<laughs> I ten. I co jeszcze?
Tu witaminki teraz dajemy, codziennie będziemy dawać, bo niektóre mają taką biegunkę białą. Ale ten widzę, że się poprawiają, znaczy jeden ma na razie, znaczy miały niektóre, ale się wyleczyły, teraz tylko ten tam co chodzi pod kurę, ten czarny taki ma, pod czarną kurę ten biały. Ale że dzisiaj właśnie wyszło słoneczko, to się lepszy zrobił trochę, bo się też trochę ocieplił, bo też już kura nie chce z nimi te, bo już znosi jajka.
Ten biały też był gorszy, ale już się polepszył. Jeszcze nie jest.
No, a On akurat biegunki nie miał, ale taki był Przerąbany.
Ale był taki. Nie czuł się swojo.
No. Nie wiadomo, co było, po prostu czasem tak gorszy dzień. <laughs> Nie no, przez tydzień tak miał.
Zobaczymy, czy ta kurka z fleszy siądzie, to można sobie też porównać, jak usiądzie, jak się rozłoży, jaka jest grubiutka. Taka, wiadomo, że też się rozłoży, skrzydło rozłoży, wszystko ten. Jak się usiądzie, ale można sobie porównać, znosiła jajka.
U nas ogólnie zawsze w kurniku, U nas zawsze w kurniku tak jest, że prawie nigdy nie ma żadnej kwoki, zawsze jest jakaś kwoka. Zawsze ta klatka jest, tylko tydzień może u nas kwoki nie ma, później kolejna kwoka. Teraz pewnie, tam mi się wydaje, że czarna może za 2 tygodnie usiąść, bo ona zawsze tak trochę więcej znosiła jajek. A ta też zawsze zniosła, to miała 20 coś jajek, a teraz ma tylko 10 i usiadła.
Teraz miała 10 i usiadła. No i też dla nas takie dziwne, bo nigdy nie możemy sobie popatrzeć na całe stado, tylko zawsze kurki siedzą. Na przykład jak, nie wiem, na przykład tam jedna kurka, to tam wiadomo, że to nie jest jakaś, nie możemy sobie popatrzeć na całe stado, ale na przykład jak tu na przykład nam trzy siedziały, no to została tylko jedna kurka i te wtedy trzy koguty, co mieliśmy, to tak.
A jak u nas będzie tyle kogutów, to następnych lęgów już nie potrzebujemy, <laughs> bo 10 kogutów, 7 kurek mamy. Ale nie wiem, co z tymi kogutami zrobimy, a się na pewno sprzedamy, zabić nie zabijemy, bo nie będziemy zabijać naszych szabocików. <laughs>
No tak samo silek nie będziemy zabijać, co?
No. A tak sobie pójdą do niosek, a się no sprzedamy, a tak to mamy też taki pomysł, że wiemy, że dużo kogutów będzie, ale jak tam będzie kurnik, to możemy tutaj koguty zostawiać. A się i szabo, bo silki nie za bardzo, ale szabo będziemy mogli zostawiać i zobaczymy, jak będą się dziobać, to po prostu się oddzieli.
I też może będziemy też, znaczy to już jest plan na przyszłość, że będziemy mieli inkubator. Też to długi odcinek będzie, ale będziemy mieli inkubator sam.
No ale mi się wydaje, że to nie wiadomo, czy w tym roku będziemy mieć, a się i wakacje, bo też trochę teraz wydaliśmy już dosyć dużo.
Znaczy bardziej to jest ten inkubator, taki plan na przyszły rok, jak będziemy w ogóle jeszcze nagrywać dla was.
Jak będzie 100 subów, to nas zmotywujecie.
<laughs> I tak już nikt nie ogląda tego momentu. Znaczy <laughs> ten. I więc inkubator byśmy sobie kupili, to no, ale to by był jakiś plan na styczeń, byśmy, nawet jakbyśmy mieli pieniądze, to też na zimę, na jesień to jeszcze, ale na zimę to już się w ogóle nie opłaca nastawiać inkubatora, bo później jest zimno i te kurczaki też będą miały ciężej się.
A to jednak jest od czarnej kurki, teraz zauważyłem. Bo takie ma tutaj kropki małej.
A teraz tam jest jedno czarne.
Też jesteśmy ciekawi. Jesteśmy ciekawi, jak ten nasz kogucik biały zaradnia jajka. Ale może też mogą się inne kolory też urodzić, bo geny. Ten wyklucie nie urodzić.
Nam to obojętnie, no.
<laughs> Ale
Nam nie chodzi o czystą rasową tą, nie kurkę, tylko kolor, tylko po prostu coś sobie żyły. Nam wszystkie kurki zostawiamy. Kogutów nie wiem. A czyli koguta jednego zostawimy, ale z tych najstarszych jakiegoś tam.
my jesteśmy ciekawi, jak właśnie ten biały kogucik zaradnia jajeczka.
Fajnie by było, jakby był cały biały i biały z czarnym ogonem. Bo tak to.
Właśnie takie najbardziej to czekamy na takiego rasowego, takiego białego z czarnym ogonem, bo mamy kogucika, chcemy kurkę tak do parki. Bo też jakbyśmy kiedyś chcieli jeździć na wystawę, to żebyśmy mieli taką parkę ładną. Albo też całe białe byśmy chcieli też jedną parkę, ale to wtedy byśmy raczej trzymali może oddzielnie tą parkę, bo za dużo kogucików też byśmy mieli, jakbyśmy chcieli. A nie wiem czy...
A u nas też z czarnych to się więcej kurek rodzi niż kogutów, bo tylko lęgnie, bo tylko jeden kogucik jest, bo jeden jest miks, ale ten jest akurat rasowy, bo tylko jeden jest miks, tutaj i żadnych miksów nie ma i raczej nie będzie.
No, bo to było z genów od nakrapianej tych, od tamtych kogutów, a już geny raczej minęły.
No. A ten będzie raczej czarny, bo u nas wszystkie takie były białe ogonki, skrzydła teraz są czarne.
<laughs>
Ten jeszcze cały nie jest czarny, nie wybarwiło mu się, ale jak będzie cały czarny, to może pomyślimy, ale raczej go zostawimy, bo zostawimy sobie jakiegoś niebieskiego. Chyba że się wybarwią na złoto i nie wiadomo, że takie mogą być, to się zostawi jakiegoś czarnego, bo nie mamy czarnych całych.
Będzie trzeba popisać na grupach, czy niebieski czasem to jest ten.
O, tutaj tylko jedna kurka sobie siedzi, a tam trzy kurki. Znaczy tamten jeszcze nie wiadomo. <laughs> Tamten jeszcze nie wiadomo, czy to jest kogutem tam w rogu, ale u tych od splash są trzy koguty, trzy kurki.
Możecie napisać znawcy, jak oglądacie do tego momentu, bo to wiemy, że to jest kogut ten czarny, sobie zobaczcie na jego grzebień i na dzwonach. <laughs> Możecie też zostawić dzwona i subika.
<laughs> Ale nie zmuszamy, jak ktoś nie chce.
<laughs> Powiedziałem, możecie.
<laughs> Może będzie trzeba zamienić jedno jajko z plesieczki, a dać czarnej, bo tylko jedno czarnej tam jest.
No to podmiejmy. Jeszcze będziecie widzieć ten moment na filmiku. Ciekawe, ile teraz będziemy mieli wyświetleń z takiego czegoś. <laughs> To jest od spleszyczki.
Z plesieczki.
Raczej.
Na pewno, bo grube. Ona znaczy takie małe, chude. Mieści na spokojnie. A skrzydła jeszcze ma, to na przykład jakby nie obwieściła całym brzuchem, to jeszcze skrzydłami.
Dobra, to my się będziemy z wami żegnać, bo to już długi odcineczek. Nie wiem, czy dzisiaj w ogóle go zobaczycie, ale raczej tak. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. No to cześć.